W Krakowie odbył się półfinał południowy Akademickich Mistrzostw Polski w futsalu kobiet. Organizatorem był najstarszy klub uczelniany w Polsce, Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Staraliśmy się przyjąć i zorganizować tak ten pobyt tutaj ekip oraz aby te zawody były przeprowadzone we fajnym stylu i, i, i przyjaznej atmosferze. Stąd też kontaktowaliśmy się z uczelnią, która bardzo z nami współpracuje, Uniwersytetem Ekonomicznym, czy z Bronowianką, z klubem, z którym również współpracujemy. Na tych dwóch halach odbywają się rozgrywki.
Do rozgrywek zgłosiło się ostatecznie osiemnaście zespołów, które podzielono na cztery grupy. Poziom sportowy był bardzo zróżnicowany.
Są zespoły, które po wyjściu na boisko od razu widać, że są w gronie faworytów. Część zespołów, która i z Krakowa, i z innych części Polski, tej południowej, bo właśnie ich gościmy tutaj, którzy przyjechali. Są to mieszanka, można powiedzieć, rutyny z młodością, studentki pierwszych lat, studentki starszego roku, różnych sekcji lub też sekcji dokładnie futsalu lub też piłki nożnej kobiet, które są prowadzone na uczelniach. Stąd też ten poziom zawodów różny, wyniki w jednym meczu hokejowe, w innych meczach bardzo zacięte mecze i rozstrzygnięcia padają w samej końcówce.
Na zawodach w zespołach występowały piłkarki ręczne, koszykarki, siatkarki, ale przeważały dziewczyny, które od dziecka są związane z futbolem.
W piłkę nożną zaczęłam grać w piątej klasie szkoły podstawowej. Rozpoczęłam karierę od małego turnieju roz-, rozegranego przez naszą szkołę podstawową w Kochanowicach. No i tak zaczęła się kariera w Lublinieckim Klubie Sportowym Sparta Lubliniec. No i do tej pory kopię.
Turniej zakończył się zwycięstwem P S W Biała Podlaska, która w finale pokonała ubiegłoroczne wicemistrzynie A J D Czestochowa. W spotkaniu finałowym częstochowianki uległy trzy do czterech, a czerwoną kartką ukarana została Kamila Kmiecik. Trzecie miejsce zajął A W F Biała Podlaska, a czwarte A G H Kraków.
Faworyci nie zawiedli, można powiedzieć, pozostałe ekipy również, dużo serca, dużo ochoty do gry, walki e, oraz przyjazna atmosfera, e, bardzo mało upomnień ze strony sędziów. E, każdy uśmiech, każda osoba, która bierze udział w tych zawodach, jest uśmiechnięta i, i tak jak e, atmosfera, sport, zabawa podczas tych, tego półfinału Akademickich Mistrzostw Polski była obecna, myślę, że, że mogą potwierdzić to również uczestnicy tych zawodów.
Drugi półfinał odbył się w Szczecinie. Tam doszło do sensacji, albowiem do dalszych rozgrywek nie awansował obrońca tytułu P W S Z Konin. Finał odbędzie się w dniach dziewiątego do dwunastego lutego w Warszawie.